Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Wpadam tutaj na umówioną modlitwę. Witam, witam Was wszystkich serdecznie. Pewnie za chwilkę się zaczniecie pojawiać. Słuchajcie, przychodzę tutaj z modlitwą, do której mnie za-, zainspirowała jedna duszyczka, z którą dzisiaj pracowałam. I stwierdziłam, że temat może dotyczyć wielu, wielu z nas i fajnie by było zrobić taką modlitwę, która mogłaby się przydać nie tylko właśnie tej duszyczce konkretnej, ale tak naprawdę nam wszystkim, moi drodzy. O co mi, kochani, chodzi? O co mi chodzi? Czasem jest tak, <laughs> cześć dziewczyny, cześć Madziulka, cześć Grażynka, <laughs> cześć Monia. Dzień dobry, dzień dobry. Czasem jest, moi drodzy, tak, cześć Marcin, czasem jest tak, <laughs> ci nie powiem. Witamy z mamą, Zosią i Radkiem, cała ekipa. <laughs> Cześć Małgosia, cześć Oleńka. Cześć druga Małgosia. Słuchajcie, kochani, czasami jest tak, że my jesteśmy tak zaangażowani w szukanie przyczyn danego problemu, czy przyczyn jakiejś sytuacji, że nie zauważamy kompletnie rozwiązania. Nie widzimy tego rozwiązania. Czasami jest tak, że to rozwiązanie tego naszego problemu jest dużo prostsze, ale nasze zafiksowanie wobec tego, żeby, żeby to znaleźć, tak, żeby to rozwiązanie się pojawiło, pochłania tyle energii, pochłania tyle zaangażowania, że rozwiązanie czasami może być, wiecie, bardzo blisko nas, w zasadzie tuż obok, mało tego, to rozwiązanie może do nas przychodzić, ktoś nam może podpowiadać jakieś konkretne rozwiązanie naszego problemu, a my i tak nie jesteśmy w stanie, nie jesteśmy w stanie tego rozwiązania zobaczyć, nie jesteśmy w stanie tego rozwiązania przyjąć. Im tak naprawdę takie większe zafiksowanie właśnie na tym punkcie szukania, szukania przyczyny danego problemu, tym możemy być pewni, moi drodzy, że nie, nie potrafimy przyjąć rozwiązania i nie potrafimy tego rozwiązania zaakceptować. Bo wcale nie chodzi o to, żebyśmy my znaleźli przyczynę naszego problemu, o to też, ale przede wszystkim, żebyśmy byli w stanie zaakceptować i przyjąć rozwiązanie. To jest tutaj, moi drodzy, kluczowe. A my często wpadamy taką w pułapkę, że wiecie, od sesji do sesji, jeszcze ta metoda, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto.
żeby w końcu, i, i, i wydaje nam się, że w końcu dotrzemy do tej przyczyny, która uniemożliwia nam rozwiązanie danego problemu. Tylko to będzie pułapka, moi drodzy, kiedy my na poziomie podświadomym, kiedy nasz umysł jest przyzwyczajony do rozwiązywania, a nie do rozwiązania. Jest przyzwyczajony zbyt mocno do komplikowania, dlatego cały ten proces jest taki skomplikowany, a nie do prostoty. Często rozwiązania naszych problemów są naprawdę banalne, są naprawdę dosyć proste. Tylko tak jak powiedziałam, my nie chcemy tego zauważyć, nie potrafimy, nie umiemy, nie możemy, nie potrafimy przede wszystkim zaakceptować i również przyjąć, przyjąć jako najlepsze rozwiązanie. Moi drodzy, i takich przykładów pewnie gdzieś tam, pewnie tak naprawdę może być całe mnóstwo. No weźmy sobie, kochani, taki przykład. Czekajcie, niech, niech się zastanowię. Taki przykład relacyjny. Załóżmy, że się chcę rozstać z partnerem, tak? Jestem w związku, w którym już nie chcę być i, i, i chcę się rozstać z partnerem. No ale coś mnie blokuje, tak? Nie potrafię tego zrobić, nie potrafię się uwolnić. No i wiecie, szukam tych przyczyn, co mnie tam jeszcze trzyma, może takie wcielenie, może takie, może miałam kiedyś jakąś tam misję wobec niego, a może jakieś mu tam ślubowanie złożyłam, a może to, a może tamto, i tamto, tamto, i tamto. I wiecie, umysł jest nastawiony na szukanie ciągle <laughs> tej przyczyny. Kinia aż oczy zamyka, nastawiony na szukanie ciągle tej przyczyny, a rozwiązanie może się okazać bardzo proste. Być może rozwiązaniem w takiej sytuacji będzie to, że ja wzmocnię swoją moc sprawczą, albo wzmocnię swoje poczucie bezpieczeństwa, albo wzmocnię swoje poczucie własnej wartości, żebym czuła się wartościowa, żebym, żebym nabrała mocy, nabrała mocy, żeby zrealizować to, zrealizować tą moją decyzję, żeby ta moja decyzja mogła jakby się, wiecie, zmanifestować w moim działaniu. I tak jak powiedziałam, czasami jesteśmy tak, moi drodzy, zafiksowani na szukanie, że nie potrafimy przyjąć. A tak jak też powiedziałam, im bardziej jesteśmy zafiksowani na szukanie, tym możemy być pewni, moi drodzy, że nie potrafimy i nie jesteśmy w stanie zaakceptować rozwiązania i je przyjąć. Bo żeby przyjąć jakieś rozwiązanie, my najpierw je musimy zaakceptować. To jest nasz pierwszy krok. Nie tylko dotrzeć do przyczyny.
To, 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 to jest, wiecie, taki malutki krok. Dużo większym krokiem jest to, żeby zaakceptować to rozwiązanie jako najlepsze i przyjąć, czyli wziąć je, wziąć i przełożyć na działanie, wprawić ruch w tą energię. No właśnie. I czego będzie dotyczyć, moi drodzy, ta nasza dzisiejsza modlitwa? Pomyślcie sobie, proszę, kochani, o jakimś problemie, czy jakiejś właśnie sytuacji, obojętnie w jakiej dziedzinie życia, tak? Obojętnie w jakiej. Każdy niech pomyśli sobie e, tą dziedzinę, w której ma poczucie, że się gdzieś tam, wiecie, tak zbyt mocno zafiksował, zbyt mocno zakręcił i nie potrafi zobaczyć tego rozwiązania, tak? Najlepiej, żeby to była jedna przestrzeń, jedna sytuacja, bo to będzie bardziej skuteczne. Jak ukierunkujemy modlitwę, wiecie, na dany aspekt, to ten jeden aspekt nabierze dużo większej siły, niż będziemy sobie myśleli, ok, tu związek, tu praca, tu pieniądze, tu moje zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie, ten live będzie, on będzie, jak to się nazywa, on będzie udostępniony, więc możecie sobie go później odsłuchiwać i sobie robić tą modlitwę również w innych przestrzeniach, ale teraz proszę, żebyście się skoncentrowali właśnie tylko, tylko i wyłącznie na jednym aspekcie, czyli na jednym problemie, na jakiejś jednej sytuacji, którą chcecie rozwiązać. No i dobra, kochani, usiądźmy wygodnie, usiądźcie wygodnie, ja może sobie muzykę włączę. Dajcie mi znać tylko, czy ta muzyka, czy ona nie, czy ona nie przeszkadza, czy nie jest za głośno, bo wiecie, ja tutaj troszeczkę inaczej słyszę niż wy pewnie. Dajcie znać, kochani, czy, czy nie przeszkadza ta muzyka i czy nie jest za głośno. Jeszcze chwilkę poczekam. Hmm. Czyli będziemy robić taką modlitwę, taką medytację. Ciszej, Małgosia pisze, okej. Tukinia jest super, ale to przyciszę trochę, bo to wiecie, ta muzyka, muzyka jest okej, żeby ona była raczej w tle, niż żeby dominowała. No dobra, kochani. Tak więc proszę, żebyś pomyślała, pomyślał o jakiejś sytuacji, czy jakimś problemie, o jakimś problemie, który cię już od dawna trapi, który chcesz rozwiązać, wobec którego czujesz się bezsilna, bezsilny, wobec którego czujesz, że nie ma rozwiązania, nie potrafisz zobaczyć tego rozwiązania.
Pomyśl sobie właśnie teraz o tym problemie, o tej przestrzeni życia, o tej sytuacji. Możesz zamknąć oczy, jeżeli tak łatwiej będzie Ci skoncentrować się, położyć dłoń na sercu i poddaj się temu, co po prostu słyszysz, z intencją najwyższego dobra dla Ciebie, najwyższego dobra, najlepszego rozwiązania. Dobry Boże, otwieram się na przyjęcie i akceptację najlepszego rozwiązania mojego problemu. Niech się dokona pełna otwartość we mnie i gotowość we mnie przyjęcia prostego rozwiązania mojego problemu. Jestem otwarta i gotowa, żeby przyjąć i zaakceptować najlepsze rozwiązanie mojego problemu. Jestem otwarta i gotowa. I dobry Boże, uwolnij mnie również od wszystkich intencji, przymusów i mechanizmów komplikowania sobie całej tej sytuacji, tego całego mojego problemu. Niech się dokona pełne uwolnienie mnie od wszystkich przymusów i mechanizmów komplikowania sobie tego mojego problemu, utrudniania go, niewidzenia prostych i łatwych rozwiązań. Niech się dokona pełne uwolnienie mnie od całego przymusu i mechanizmu zaślepiania siebie, żeby nie widzieć prostego i łatwego rozwiązania mojego problemu. Powierzam Ci, Boże, pełne uwolnienie mnie tu i teraz. Jestem otwarta i gotowa. Niech się dokona pełne uwolnienie mnie również od całego przywiązania do mojego problemu, przyzwyczajenia do mojego problemu i do rozwiązywania go. Rozwiązywania, które nie ma końca.
Jestem otwarta i gotowa na pełne uwolnienie. I otwieram się teraz, przyjmuję i akceptuję proste i łatwe rozwiązanie mojego problemu. Tu i teraz. Pozostaję w pełnej otwartości, w pełnej akceptacji i w pełnym przyjmowaniu na rozwiązanie tu i teraz. Lekkość, łatwość, prostota. Nasycam się tymi jakościami, lekkością, łatwością i prostotą. I niech wszystkie przestrzenie mojego życia zostaną przepełnione lekkością, łatwością i prostotą. Niech przychodzą do mnie lekkie i łatwe rozwiązania, proste rozwiązania i rozwiązania, które tu i teraz będę mógł, będę mogła przyjąć i zaakceptować. Pozostaję w pełnej otwartości, bez wymuszania, bez presji, że to rozwiązanie ma być już teraz, że już teraz coś powinno mi przyjść do głowy, że już teraz coś powinnam zobaczyć. Odpuszczam sobie cały ten wysiłek i całą tą presję, a moją intencją jest otwartość i gotowość do przyjęcia i do zaakceptowania najlepszego rozwiązania mojego problemu. Pozostaję w pełnej otwartości. Robię przestrzeń, robię przestrzeń dla siebie, dla życia, dla Boga i dla najlepszego rozwiązania. Robię przestrzeń w moim umyśle, w moim sercu, w całym moim ciele. Przestrzeń dla siebie, przestrzeń dla życia, przestrzeń dla Boga i przestrzeń dla najlepszego rozwiązania.
Kiedy będę gotowa, gotowy, mogę powolutku otworzyć oczy, przeciągnąć się i za chwilę spokojnie sobie wrócić do swoich zajęć. Dziękuję Wam, kochani, bardzo. Życzę Wam miłego wieczoru i spokojnego odpoczynku. <laughs> Dajcie znać, kochani, dajcie znać, jakie to było dla Was. Co poczuliście, czy coś się pojawiło, być może coś popłynęło, jakaś inspiracja. Jakie to było doświadczenie dla Was. Będę miała motywację, żeby częściej do Was tutaj przychodzić <laughs> z takimi modlitwami. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. A, i widzimy się jutro, kochani, o dwudziestej. Jeszcze zapowiem. Jeszcze zapowiem, kochani, widzimy się jutro na naszych pytaniach i odpowiedziach. <laughs> Trzymajcie się. Pa, pa.